Po Tańcu z Gwiazdami tak naprawdę na koniec, jak się zakończył już program, mm, podjąłeś decyzję, żeby no, ujawnić swój związek. E, Miałeś obawy przed tym, żeby to pokazać na światło dzienne, bo wiadomo, no w Polsce nie jest to ta, e, temat taki na co dzień, zawsze się pojawiało wiele hejtu, a czy ty właśnie miałeś te obawy z tym związane?
E, miałem. Ale w zasadzie bardziej miałem obawy w trakcie programu, dlatego tego nie zrobiłem, bo obawiałem się, że może to wpłynąć jakoś negatywnie na postrzeganie naszej pary, mojej i Roxany. E, dlatego zdecydowałem się zrobić to po programie, również dlatego, żeby mieć taką swobodę właśnie, wiesz, czy pokazywania się gdzieś z Kubą, czy spędzania czasu w sposób, w jaki chcę, bez zamartwiania się, że o Jezu, ktoś nas, wiesz, przyłapie zaraz. E, moja najbliższa rodzina wiedziała, e, dalsza rodzina nie, więc się dowiedziała też poprzez mój coming out w internecie. I przyznam ci szczerze, że jakoś bardzo mi nie zależało na tym, żeby wszyscy, nie wiem, to akceptowali nawet, bo moi najbliżsi e, o tym wiedzieli już od kilku lat i są przy mnie, wspierają mnie i poznali też e, Kubę e, i są bardzo zachwyceni jego osobą. E, I wiem, że mogę na nich liczyć, a uważam, że jeśli ktoś z dalszej rodziny czy znajomych stwierdzi, że to nie jest e, zgodne z jego wartościami i nie chce mieć ze mną kontaktu, no to okej, to znaczy, że nasze drogi po prostu może na tym etapie miały się rozejść. Ja chcę mieć wokół siebie ludzi, którzy będą mnie wspierali na każdym etapie mojego życia, e, również na takim etapie, e, nie wiem, związkowym z, z Kubą. E, no, no i po prostu nie zależało mi też na tym, żeby wszyscy to zaakceptowali, ale chciałem już to ogłosić światu, żeby nie obawiać się tego, że nie wiem, ktoś z mediów zrobi nam zdjęcie i wstawi to przed nami i będzie wielka sensacja, że Michał Kassin jest gejem, tak? No więc wolałem to po prostu e, napisać szybciej, a że mam takiego super chłop...
Sensacja i tak była.
<laughs> A że mam takiego super chłopaka, to, to chciałem też wstawić jakieś zdjęcia z nim.
Cały czas jest taka sielanka wspaniała.
Ja, ja powoli zaczynam się obawiać, że Michał ma taki charakter, że z nim nie da się pokłócić, bo już naprawdę kilka <laughs> razy próbowałem e, i zawsze to dochodzi do jakiegoś takiego momentu, gdzie już się tak zapowiada, że okej, jeszcze trzy słowa i będzie kłótnia, no i gaśnie.
Ja po prostu e, <laughs> jestem osobą, która często chodzi na kompromisy i już odpuszcza czasami. E, Uważam, że najważniejszy jest dialog, a nie kłótnie. Jesteśmy dwójką dojrzałych ludzi i na pewno nie będziemy się często kłócić. Będziemy rozmawiać.
Na przestrzeni lat jesteście młodzi, więc też możecie to z pryzmatem zobaczyć, że czy Polska właśnie jest gotowa na, na te związki partnerskie, że wreszcie zrozumiała to, że to jest coś normalnego, to nie jest jakieś tabu.
Wydaje mi się, że ciężko jest powiedzieć o Polsce tak jako e, no zero jeden jako całości, ponieważ ten kraj dalej jest podzielony. E, ja natomiast uważam, e, bo prężnie działam, że tak powiem, w temacie tak normalizowania obrazu osób L G B T e, już no, kilka lat i widzę naprawdę zmiany. I nie chcę oceniać, czy one idą szybko, czy wolno. Dla mnie ważne jest to, że one idą i idą w dobrą stronę. Więc e, super.
Ja przyznam szczerze, że po coming outie, który dokonałem w sieci, dostałem bardzo dużo pozytywnych komentarzy, mm, słów wsparcia, gratulacji, relacji, e, więc nie odczułem jakoś bardzo mm, tego hejtu. Czasami zajrzałem sobie na komentarze pod artykułami to i gdzie można było się wypowiadać anonimowo, to było faktycznie tego więcej, e, bo ludzie czuli chyba się po prostu tacy, wiesz, bezkarni, pisząc różne rzeczy. Niektóre komentarze były trochę straszne, bym wręcz powiedział, i jak, jakbyś były na granicy jakiejś kar śmierci. E, ale było bardzo dużo pozytywnych komentarzy, był jakby pozytywny tego wydźwięk, co mnie bardzo zaskoczyło, bo spodziewałem się większej fali hejtu i tu Kuba też chyba myślał, że, że bardziej się wyleje jakoś.
Ja, ja w ogóle szczerze przed, e, przed publikacją postu Michała sprawdziłem ilość jego obserwujących, bo byłem przekonany, że ona drastycznie spadnie. A tutaj totalnie na odwrót. I właśnie, i właśnie to też jest kolejny znak ku temu, że tak jakby naprawdę ludzie coraz bardziej otwierają się na, no po prostu na różnorodność, tak to nazwę. Są coraz bardziej tolerancyjni. My chodzimy na przykład e, na co dzień za rękę po całej Warszawie. No dobra, zdarzyło się nawet dzisiaj, jak szliśmy tutaj, że pan sobie splunął nas widząc, ale to są naprawdę pojedyncze i rzadkie sytuacje. Częściej, częściej zdarza się, że ludzie się uśmiechną, a najczęściej to w ogóle nie reagują, po prostu przechodzą i jesteśmy...
Chyba pierwszy raz.
A waszym zdaniem powinna się pojawić w szkole edukacja właśnie związana z, no, z związkami partnerskimi ze światem L G B T?
Moim zdaniem bardzo jest potrzebne, ponieważ no my już jesteśmy starsi, już przebrnęliśmy tą drogę, ale tak jakby wchodząc powiedzmy w ten taki wiek, gdzie już zaczynamy się interesować drugą osobą, rozpoczynamy życie seksualne, no osoby nieheteronormatywne nie są w ogóle uświadamiane co, jak, po co i dlaczego. W Polsce naprawdę duża część ludzi uważa, że prezerwatywy służą tylko temu, żeby nie zajść w ciążę. I uważam, że to jest bardzo potrzebne, żeby młodych ludzi uświadamiać właśnie, e, czemu to służy, jak przygotować się na przykład do stosunku płciowego z e, mężczyzną z mężczyzną, a takich rzeczy niestety wielu młodych gejów po prostu nie wie i to też może jakoś tam ich stresować i, i ciążyć im, więc ja uważam, że jak najbardziej tak.
No to Kuba, tutaj pomysł na kampanię wspólną, byście z-, powinniście edukować, no jesteście znanymi osobami. Taniec z Gwiazdami wam też podniósł to, y, taką sławę, no to myślę, że to jest dobry po-, kierunek.
Ja myślę, że małymi kroczkami i tak już, no, no samo to, że tak jakby Michał powiedział wszystkim, kim jest, w jakim jest związku. Ja też już od jakiegoś czasu wrzucam treści takie, które właśnie mają na celu edukację. Wydaje mi się, że z czasem no, będziemy ten tak jakby ten temat, e, też chwytać się tematów tabu, ale ja bardzo lubię do sieci wrzucać takie wartościowe treści, które coś ze sobą niosą.
Wracając do